Od dziecka czuł się inny. Potem stał się także obcy, upokorzony, pokonany. Czy patrząc na tego chłopca, można było przypuszczać, że wywróci europejski porządek? Urodził się 15 sierpnia 1769 roku w Ajaccio na Korsyce, podbitej za Ludwika XV przez Francję. Był synem Carla Marii Bonaparte i Letycji Ramolino. Carlo był stronnikiem Pascala Paolego, przywódcy Korsykan walczących z Francuzami. Lecz w przeciwieństwie do niego nie udał się na wygnanie do Anglii, a przeszedł na stronę Francji, co pozwoliło mu zachować pełnione funkcje. Dzięki potwierdzonemu szlachectwu wystarał się zresztą później o stypendia dla synów. Matkę Napoleon wspominał jako surową, stosującą kary cielesne, ale kochającą. Być może uważał, że kary mu się zwyczajnie należały. W dzieciństwie nazywany był Rabulion, co moglibyśmy rozumieć jako rozrabiakę, kogoś, kto do wszystkiego się wtrąca. Czasem, pomimo zakazów matki, zrywał figi. Innym razem wskoczył na grzbiet narowistego konia, przyprowadzonego przez dzierżawcę, i popędził przed siebie. Witajcie na kanale Ciekawostki Historyczne. Autorem scenariusza do tego wideo podcastu jest Herbert Gnaś, a głosu udzielił Szymon z kanału Historyczny Top. Zaczynajmy. Jako dziecko nie mówił po francusku, znał tylko włoski, tak jak i jego matka. Jedynie ojciec mówił w języku tych, którzy podbili Korsykę. Ani Napoleona, ani jego starszego brata Józefa francuskiego nie nauczono. Przyszły cesarz Francuzów nie miał jeszcze 10 lat, gdy ojciec wywiózł ich do szkoły w Autun. Dotarli tam 1 stycznia 1779 roku. Józefowi przeznaczona była kariera kościelna, Napoleonowi zaś wojskowa. Lecz najpierw, w trybie przyspieszonym, musiał się nauczyć francuskiego. We Francji tylko z bratem mógł wspominać dziecinne zabawy z rodzinnych stron. Już wtedy był niesamowicie uparty. Pewnego dnia ich nauczyciel arytmetyki, ksiądz Reko, podzielił uczniów na Rzymian i Kartagińczyków. Pierwotnie Napoleon trafił do drugiej grupy, a jego brat przeciwnie.
Nie mógł się jednak pogodzić z tym, że ma przegrać. Tak długo się pieklił, że w końcu zamieniono go z Józefem miejscami. Był przy tym pilnym uczniem. Szybko zdobywał wiedzę, lecz nie czuł się dobrze w nowym otoczeniu. Jak pisze Max Gallo w książce Napoleon, tom pierwszy, Pieśń wymarszu, Słońce Austerlitz. Napoleon irytuje innych swym zachowaniem, w którym duma upokorzonego dziecka miesza się z goryczą pokonanego. Drażnią go więc i prowokują. Z początku milczy, lecz gdy mu mówią, że Korsykanie są tchórzami, ponieważ pozwolili się podbić, gestykuluje i wyrzuca w gniewie. Gdyby Francuzów było tylko 4 razy więcej, to nigdy nie zdobyliby Korsyki, ale ich było 10 razy więcej. Dzięki temu, że ojcu Napoleona udało się potwierdzić szlacheckie pochodzenie, jego młodszy syn trafił do Królewskiej Szkoły Wojskowej w Brienne. Panowały w niej iście spartańskie warunki i surowa dyscyplina. Żadnych wakacji przez 6 lat nauki. Wszystko, żeby ukształtować charakter. Dopiero od 12 roku życia pozwalano uczniom zapuścić włosy. Wcześniej musiały być zgolone do skóry. Warunki mieszkaniowe Napoleona w tym miejscu opisuje Max Gallo w książce Napoleon, tom pierwszy, Pieśń wymarszu, Słońce Austerlitz. Cela, w której będzie sypiać, ma mniej niż 2 metry kwadratowe. Za całe umeblowanie służy prycza, dzban na wodę i miednica. Ojciec Lelu, stojąc na progu, wyjaśnia, że zgodnie z regulaminem, nawet w najchłodniejszej porze, uczeń ma prawo jedynie do pojedynczego przykrycia, chyba że jest delikatnej budowy. Autor wspomina o docinkach ze strony innych uczniów z powodu karnacji Napoleona. Przykład? Kiedy w szkole pojawił się nowy uczeń, podpuścili go, by przedstawił mu się jako Genueńczyk, co wywołało u Napoleona napad furii. Przezywano go Pejoné ze względu na wymowę jego imienia. Słowo to oznaczało słomę w nosie. Ciekawym epizodem w jego szkolnym życiu była sytuacja, gdy każdemu z uczniów przydzielono kawałek ziemi pod uprawę warzyw lub kwiatów. Napoleon nagle się uaktywnił, pertraktując z kolegami tak długo, aż dwóch z nich oddało mu swoje działki. Nic jednak na nich nie zasadził ani nie zasiał. Wzniósł tam cytadelę, w której nareszcie mógł odciąć się od otoczenia.
25 sierpnia 1784 roku, w dzień świętego Ludwika, Napoleon nie świętował z innymi. W pewnym momencie fajerwerk trafił w skrzynię z prochem, wywołując potężną eksplozję. Uczniowie w panice zaczęli uciekać, niszcząc cytadelę Napoleona. Ten był gotowy bronić swojej samotni za wszelką cenę. Chwycił za motykę i próbował ich wszystkich odgonić. W efekcie zwyzywano go od egoistów i obrzucono obelgami. Koledzy go nie lubili, ale i on zachowywał się wobec nich wyniośle. Pewnego razu zapłacił za to kolejnym upokorzeniem. Podczas ćwiczeń został wyznaczony na dowódcę, zgodnie z wynikami w nauce. Jednak jego podkomendni solidarnie obalili go za brak koleżeńskiej postawy. Niewzruszenie zajął wtedy miejsce w szeregu, czym zdobył sobie szacunek niektórych uczniów. Odnośnie zaś postępów w nauce, chcąc ukryć błędy ortograficzne, początkowo celowo starał się pisać niewyraźnie. Jednocześnie dużo czytał, chociażby Plutarcha. Szczególnie upodobał sobie matematykę. Jednak i w relacjach z nauczycielami zdarzały mu się sytuacje wręcz upokarzające. Pewnego wieczoru za karę, za czytanie, został ukarany przez wychowawcę tym, że musiał jeść kolację, klęcząc na kolanach przed drzwiami refektarza, ubrany w hańbiący ośli strój, spodnie ze zgrzebnego materiału i niezgrabne buciory. Karę starał się znieść godnie, lecz w końcu nie wytrzymał i zaczął tarzać się po ziemi. Wówczas zainterweniował nauczyciel matematyki i karę odwołano. Napoleon coraz bardziej zdawał sobie sprawę z tego, że ta szkoła już niczego więcej go nie nauczy. Marzył o jej opuszczeniu. Pierwsza okazja nadarzyła się jesienią 1782 roku, kiedy wizytator miał wybrać najlepiej rokujących uczniów do szkoły wojskowej w Paryżu. I Napoleon został wybrany. Lecz zmiana wizytatora pogrzebała niedługo później jego nadzieję. W międzyczasie w Brienne pojawił się jego młodszy brat Lucjan, którego przyszły cesarz przyjął dość szorstko, w dorosły sposób, bo w związku z chorobą ojca zaczynał czuć się dorosły i odpowiedzialny za rodzinę.
Zmartwień przysparzał mu także starszy brat. Józef porzucił karierę duchownego, za co Napoleon krytykował go w listach do wuja. Uważał go za lekkomyślnego i zdolnego jedynie do służby w piechocie. W końcu jednak karta się znowu odwróciła. Ten sam wizytator, Reynaud de Mont, który ostatnio go odrzucił, tym razem umieścił go na swojej niezwykle krótkiej, bo liczącej zaledwie 5 nazwisk, liście. Nareszcie, koniec męki w Brienne. Przyszły cesarz wyjechał do szkoły wojskowej, École Militaire, 30 października 1784 roku. Witaj, Paryżu! Na miejscu Napoleon zachwycił się otoczeniem, lecz i tam kadeci z rodzin szlacheckich dawali mu, jako stypendyście, odczuć, że uważają się za lepszych od niego. Warunki życia w stolicy w porównaniu do Brienne znacząco się poprawiły. Mimo to Bonaparte znowu się buntował i ostro zabrał się do pracy. Kalkulował, że jeżeli uda mu się w ciągu roku uzyskać stopień oficerski, zapewni Józefowi stypendium i miejsce w Brienne. Tak oto w wieku 15 lat stał się głową rodziny. Koledzy zaczęli mówić o nim, że jest przemądrzały i że jest gadułą. Nie ruszało go to jednak tak bardzo, jak drwiny z Korsyki. Raz w sali do szermierki rzucił się nawet z floretem na grupkę szydzących z jego ojczyzny kadetów. Nie zniósł nawet pouczenia w tej kwestii podczas spowiedzi. Rozbił kratę konfesjonału i wdał się z kapłanem w bójkę. Przez sen miał recytować swoje patriotyczne wiersze. Plotkowano też, że ukazywała mu się ojczyzna mówiąca: ty będziesz moim mścicielem. Szczególna wrogość zaistniała pomiędzy Napoleonem a pochodzącym ze szlacheckiej rodziny z Wandei Antoine'em Le Picard de Phélypeaux. W interesujący sposób konflikt ten zobrazował w swojej książce Max Gallo. Obaj instynktownie się nienawidzą, jakby pierwszy widział w stypendyście wcielenie tych nowych ludzi, którzy przewrócą stabilny świat monarchii, a drugi odgadywał w Wandejczyku przyszłego kontrrewolucjonistę, szlachcica zdecydowanego nie dopuszczać do żadnych zmian. Obaj zachowują się wyzywająco, biją się. Sierżant Picot de Pecaduc siada pomiędzy nimi podczas lekcji, żeby ich rozdzielić, lecz oni posyłają sobie pod stołem kopniaki, z takim skutkiem, że Picot ma posiniaczone nogi.
Głównym celem Napoleona w szkole stało się przeskoczenie kilku etapów i uzyskanie stopnia oficerskiego. Uczył się bez wytchnienia. Musiał opanować w całości czterotomowy traktat matematyczny Bezota. Zaniedbał przy tym zupełnie inne niż matematyka przedmioty. Ignorował także takie błahostki, jak kursy tańca czy nauka dobrych manier. Bezwzględnie dążył do uzyskania stopnia podporucznika artylerii. Traktat za pierwszym razem skończył wertować aż 4 miesiące przed egzaminem, zostawiając sobie czas na powtórki. Nie przerwał przygotowań nawet na wieść o śmierci ojca, który w wielkich cierpieniach zmarł na skutek guza żołądka 24 lutego 1785 roku. A gdy później zaproponowano mu usunięcie się do izby chorych, gdzie mógłby przeżyć żałobę, odmówił. Trudna sytuacja finansowa rodziny motywowała go do jeszcze cięższej pracy. Jako oficer zacząłby bowiem pobierać żołd. W końcu przyszedł dzień egzaminu. Napoleon podchodzi. Nerwowymi ruchami kreśli figury. Na pytania odpowiada rzeczowo i precyzyjnie. Pisze równania na tablicach. Zna ze szczegółami 4 tomy traktatu matematycznego Bezota. Popełnia tylko drobne błędy. 28 września 1785 roku ogłoszone zostają wyniki. Napoleon Bonaparte jest 42 na liście 58 kadetów, którzy jako podporucznicy zostają przyjęci do wojsk artyleryjskich. Jako pierwszy Korsykanin, który ukończył szkołę wojskową w Paryżu. I to we wieku 16 lat. Idealnie podsumowuje to Max Gallo słowami: wydarł to, co mu było potrzebne, nie pozwalając się pochłonąć. I tak będzie postępował jeszcze przez wiele lat swojego życia. Dziękuję za uwagę. Autorem scenariusza był Herbert Gnaś, a głosu prawdopodobnie po raz przedostatni albo ostatni udzielił Szymon z kanału Historyczny Top. Współpraca z ciekawostkami była dla mnie pewną odskocznią od mojego pierwotnego projektu, czyli od historycznego topu. W najbliższym czasie skupiam się jednak na działaniu na swoim kanale, a ciekawostki historyczne będą kontynuowały swoją przygodę z tym kanałem przez najbliższy czas. Także zostańcie z nimi, wspierajcie, popularyzujcie historię, dając łapki, pisząc komentarze i subskrybując ten kanał. Dzięki, do usłyszenia.